Dzień dobry, kochani. Mariusz Furmanek, pan od bezpieczeństwa. Kochani, dwa dni temu dwóch polskich ministrów zorganizowało konferencję prasową, na której poinformowało o rozbiciu grupy dywersyjnej, grupy hakerskiej, za którą stać miały rosyjskie i białoruskie służby specjalne. Czymż miała zajmować się ta grupa? Owóż pozyskiwaniem danych wrażliwych, najchętniej kompromitujących od różnych osób i o różnych osobach, po to, żeby je potem szantażować i nakłaniać do współpracy, albowiem kompromitujące materiały powodują, że ludzie skłonniej robią rzeczy, których normalną koleją rzeczy by nie robili. Ale nie to jest najciekawsze w tej konferencji. Najciekawsza była końcówka. Na koniec owej konferencji prowadzący ją stwierdzili, że konieczne są zmiany w prawie takie, które nie ingerując w prywatność obywateli, umożliwią służbom lepsze warunki pracy i zapewniania Polakom jeszcze większego bezpieczeństwa. Hmm. No nie specjalnie mi się to podoba. Stopień inwigilacji, który mamy już dzisiaj, jest tak wysoki, że podnoszenie tego stopnia na wyższy poziom mnie osobiście się ani nie podoba, ani nie może uchodzić za niekontrowersyjne. Uważajcie na siebie, a że problem hakerstwa i problem cyberbezpieczeństwa to nie tylko problem państwa, ale również firm, to zupełnie inna sprawa. Kilka lat temu jedna z największych polskich firm handlujących częściami zamiennymi została zhakowana i dzięki temu atakowi hakerskiego, hakerskiemu albo w jego wyniku przestała móc realizować zamówienia, ponieważ cały system dostaw oparty na czymś, no systemie teleinformatycznym legł w gruzach. Mało brakowało, aby zbankrutowała, więc nie ignorujcie proszę cyberbezpieczeństwa. Pozdrawiam serdecznie, miłego popołudnia, uważajcie na siebie. No i cóż, do zobaczenia. Mariusz Furmanek, Pan od Bezpieczeństwa. Dziękuję.